Witajcie na kanale Tester Produktu. Przed Wami produkt z firmy Distar, który dla Was przetestuję. Zanim jeszcze Wam to pokażę, cały test jaki powstał, powiem Wam tylko, że to jest, od razu Wam powiem, jest to jedna z lepszych tarcz z firmy Distar. Jest to tak zwane cięcie też również Clean Cut. Od razu Wam wspomnę, że produkt, jakim jest tarcza właśnie diamentowa z firmy Distar, jest to model Perfect, jest tak ładnie oznaczone, opisane. Ona trochę sobie waży. Z automatu, jak już ją wziąłem do ręki, już czułem, że jest to dość ciężka tarcza w porównaniu do większości, które już testowałem. Niektóre z nich zobaczyliście na tym kanale, jakim jest tester produktu. Ale co najważniejsze, zwróćcie uwagę, że ona ma nasyp z jednej, jak również i z drugiej strony. Co jest ciekawego, to jak znacie poprzednią też tarczę, również z firmy Distar, tak zwane Clean Cut, czyli też również czyste cięcie 1,1 mm, to również ma mieć czyste cięcie. Jest z reguły, co doczytałem, to są bardzo dobre opinie, więc i ja również Wam pokażę, jak sprawuje się ta tarcza u mnie na moich testach. Jak wiecie, ja jestem ogólnie detalowcem, więc takie produkty cieszą mnie, gdy powstają. Również chcę nadmienić, że ta tarcza powstała w tak zwanej technologii 7D, a 7D jest to najwyższa jakby możliwa technologia firmy Distar oczywiście, bo każda firma jakieś ma inne. Jeżeli chodzi o firmę Distar, to 7D jest najwyższą technologią, czyli jest najlepiej wykonana tarcza w takiej technologii. Pokażę Wam testy na kilku płytkach gresowych, ceramicznych. Sami ocencie, co o tej tarczy sądzicie. Jak wiecie, teraz już nie w Niemczech, a w Polsce jest niesamowicie dużo krytycznych ludzi odnośnie właśnie detali. Fakt, że te pewne detale schowa się, czy to silikonem, czy gdzieś tam w pewnych miejscach, ale jest to. To się dzieje. To się dzieje w Polsce i dlatego musimy dbać o swoje narzędzia i musimy wiedzieć również, jakimi narzędziami możemy pracować, aby najmniej takich sytuacji powstały. Jak wiemy, nie wszystko to czynnik ludzki. Ogólnie tarcza również jest cienka. Czy jest napisane? 1,5 mm pisze.
Do 25 mm można ciąć. Ceramiki, Tile Ceramic and Grass. Ceramiczne płytki, jak również gres. I ma właśnie oznaczenie, że jest to również tak zwany clean cut. Pokażę Wam z bliska. Tak wygląda z bliska. Jak widzicie, nasyp jest niesamowicie gęsty i go jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Również jest cienka. Również mamy z drugiej strony tak samo. I wszystkie oznaczenia, jak również oznaczenie tak zwany clean cut. Tarczę Perfect z firmy Distar przetestuję Wam oczywiście na kątówce. W tym wypadku jest to firma DeWalt, którą również Was zapraszam na testy. Pokażę Wam między innymi, co w niej się mi podoba, co nie. Ale najważniejsze, skupmy się na tarczy Perfect. I pokażę Wam bez żadnych osłon, żebyście widzieli jak najwięcej. Teraz przechodzimy do testów. Cięcie tarczą z firmy Distar model Perfect wykonam na różnych rodzajach płytek gresowych, które między innymi w tym momencie widzicie. Również zapraszam Was na samym końcu tego filmu, również jest część testu. Specjalnie Wam go dograłem. A teraz obejrzyjcie test tarczy Perfect. Jak dawała sobie radę właśnie z tymi płytkami gresowymi.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you. I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, This life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
I jak oczywiście sami widzieliście, po takim cięciu wystarczy tak naprawdę, ja tutaj mam kostki z firmy Ardiam, przeszlifować sobie tymi kostkami i macie oryginalny rant lub na przykład padami. Macie dosłownie tak zwany oryginalny, nowiutki, jakby fabryczny rant. No tarcza jest po prostu genialna. Świetna jest tarcza, jest tak zwany efekt wow. Jak widzieliście, pokazałem Wam test na kilku rodzajach płytek. Była tam też taka czarna, którą szczerze mordowałem się niedawno, inną tarczą, ale też coś, co mnie troszeczkę zdziwiła, że na popielatej płytce delikatnie mi szarpało z prawej strony. Możliwe, że po prostu jak szedłem łukiem, nie wiem, ale na tej płytce troszeczkę inaczej to działało. Ale ogólnie, no po prostu jest mega. I chcę zaznaczyć na pytania, że to może nie być gres, to wszystkie płytki były gresowe, czyli twarde. Specjalnie wziąłem nawet czarne, ponieważ też słyszałem wielokrotnie, że czarne to są najtwardsze. Moim zdaniem twardsza była ta z lewej strony druga. Ona naprawdę, na niej się niedawno mordowałem. Dwa razy schody robiłem właśnie z tych płytek. Nie ukrywam, że u siebie i u klienta i troszeczkę się mordowałem. Ale jeżeli chodzi o tarczę Perfect, no po prostu jest mega. Genialna tarcza. Nie ukrywam, że na początku to <laughs> wiecie, tak jak zacząłem ciąć, to już myślałem, że się coś będzie działo, no bo gdzie tam człowiek pomyślał, że znajdzie się jakaś taka perfekcyjna, <laughs> właśnie, perfekcyjna tarcza. Naprawdę jest świetna tarcza, godna polecenia, naprawdę ją osobiście bardzo polecam. Nawet nie ukrywam, że przed testami miałem informację, takie zapytanie od jednych z wykonawców zawodów glazurnictwa. To było chyba na TikToku, że ma teraz dylemat, bo ja tam zwiastun taki właśnie tego Perfekta pokazałem i nie wie właśnie, czy tego Perfekta wybrać, czy właśnie tą tarczę S-Hit. Ta tarcza jest fajna, ja ją naprawdę bardzo lubię, jak również uwielbiam Edge Drive, jeżeli chodzi oczywiście o firmę Distar, żeby nie było, że tylko ta firma jest. Nie, nie, nie. Są jeszcze różne inne i jeszcze droższe, droższe, droższe tarcze, ale nie o to tu chodzi, tak? Chodzi o to, żeby wydać w miarę pieniądze, ale mieć genialny produkt, tak? I tak naprawdę ta tarcza jest w porządku, naprawdę fajna, ale trzeba naprawdę uważać, jak się nią tnie. Nie za głęboko, nie za mocno, nie za twardo i tak dalej, i tak dalej, bo możecie ją po prostu stępić. Jak również, jak wiecie, ona jest cieniutka i trzeba uważać i tak naprawdę do tej tarczy trzeba używać klucza do zaciągania tarczy na szlifierce kątowej.
Wiele osób niszczy tak tarczę. Ona jest zbyt cienka. I tak szczerze, jeżeli miałbym polecić do właśnie tak zwanego czystego, czyli clean cut, czystego cięcia, no to bez żadnego wahania tego Perfekta. Wiadomo, jest trochę droższa, ale jeżeli wykonujemy naprawdę detalowe rzeczy, no to tą tarczę. Jak widzieliście, ja już sobie tam później zacząłem testować to po prostu na grubszo, żeby już tak jak najmocniej próbować przetestować, pociąć tą tarczą jak najwięcej i wielokrotnie i naprawdę tarcza jest mega. Osobiście bardzo polecam tą tarczę. Jeżeli chcecie nabyć tego typu tarczę, oczywiście wszystkie informacje macie pod tym filmem w informacjach. Naprawdę tarcza, jak wspomniałem, mega świetna tarcza i z tego co widzę, naprawdę na bardzo długo Wam będzie służyć. Świetna tarcza, jak widzicie, no graficzka tylko jest zużyta, zdarta. Świetna tarcza, naprawdę super tarcza. Oczywiście, jak zwróciliście uwagę, ja ciąłem tutaj szlifierką kątową, w tym wypadku DeWaltem, która jest akumulatorowa, ma trochę mniejsze obroty, ale na sieciówce również możecie ją używać i powiem szczerze, że moim zdaniem, wiedząc już i testując wiele już tarcz i również wiele tarcz testując już od czasu, kiedy wykończeniowcem zostałem prac takich właśnie glazurniczych, to już jest trochę lat, to tak naprawdę wiem, że na jeszcze szlifierce sieciowej, która ma większe obroty, szybsze, będzie jeszcze precyzyjniej się cięło i lepiej. Tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten odcinek. Proszę zostaw łapkę w górę, udostępnij ten odcinek swoim znajomym, aby algorytm widział działanie Wasze, że te odcinki Wam się podobają i aby algorytm mógł dalej promować szerszemu gronowi osób, widzom, nowym widzom tego kanału. Każdemu oczywiście z osobna dziękuję, który udostępnia każdy odcinek lub i robi jakikolwiek gest ze swojej strony, ponieważ ja to robię dla Was. Ale bez działania z Waszej strony algorytm YouTube'a po prostu nie będzie promował tego odcinka. I jak sami widzicie i słyszycie na wiele różnych innych kontach YouTube, każdy to samo mówi, ponieważ każdy z nas już wie, że Wasze działanie powoduje, że algorytm widzi, że coś się dzieje na tym kanale i że ten kanał się podoba szerszej publiczności. Zapraszam Was oczywiście na kolejne odcinki serii Tester Produktu. Odwiedźcie również TikToka. Napiszcie w komentarzu, jakiej tarczy Wy używacie, czy już używacie tego typu tarczy lub jakiej innej tarczy używacie, której jeszcze tutaj nie było. A ja przejrzę sobie Wasze komentarze. Trzymajcie się, zapraszam Was do następnych odcinków serii Tester Produktu. Miłej pracy, trzymajcie się, cześć!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all around.